W końcu po roku oczekiwania nadszedł ten moment na pierwszą spontaniczną recenzję na moim kanale. Jesteśmy tutaj właśnie na zlocie w Brześciu, gdzie stwierdziliśmy, że jedziemy coś zjeść. No i padło na Toruń.
Jesteśmy w Toruniu. Dzisiaj bardzo tematycznie. Same amerykańskie samochody. Radek, gdzie idziemy zjeść? Może ty powiesz. Gdzie?
Ryki Tyki, Ryki z Ameryki.
Nie, Ricky z Ameryki w Toruniu.
Adam, chodź na chwilę.
Idziemy zjeść i zobaczyć.
Adam nas tu zaprosił, powie, do jakiej knajpy idziemy.
Gdzie idziemy? Do jakiej knajpy?
Do najlepszej.
Dobra.
Ricky z Ameryki.
Zaraz ocenimy. Amerykańska flaga, to chyba jesteśmy na miejscu.
Wchodziłem tam totalnie w ciemno. Nigdy nie byłem w tej restauracji. Tak naprawdę nawet nie sprawdzałem na Google. Moje zdziwienie 4,8 na prawie 600 opinii. Wow, nie?
Dzień dobry. Jak na wesele? Naprawdę? Przy burgerkach? Właściciel, widzę, też jest pasjonatem amerykańskiej motoryzacji. Zaraz będzie mój burger, także spróbujemy go, co z tego wyjdzie. Czekają samochodziki. No i co, smakuje ci burgerek, nie?
Zobaczymy, czy lepsze niż w Płocku, tam na patelni. Na pewno.
Już pojedzone. Restauracja ogólnie naprawdę bardzo klimatyczna, bardzo amerykańska. Właściciel jest też Amerykaninem. Także śmiało wbijać można na burgerka. Jak najbardziej knajpa godna polecenia. Tu jestem z właścicielem. It's Ricky. 5 star from me.
Thank you very much. Thank you so much for coming in and enjoying your meal with us.
Przed lokalem zrobiła się mała impreza. Taka, bym powiedział, sesja zdjęciowa. Ale to jest akurat normalne. Jeszcze parę szocików furek specjalnie dla Was.
Przy tak dobrej ocenie nie tylko mojej, ale też i całego klubu, no nie omieszkaliśmy zrobić sobie z nim zdjęcia. Ubrał też klubowe barwy American Crew. Myślę, że właściciel był bardzo zadowolony z naszej wizyty. Bardzo dziękuję mu za bardzo miłe przyjęcie w lokalu. Zapraszam do moich następnych materiałów, które będą powstawać no, raz do roku, <laughs> no może trochę szybciej. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw subskrypcję, dzwoneczek, tak żeby nie przegapić za rok następnego filmu. Pozdro!